Bizewski, gratulacje za wygraną walkę, udany powrót bym powiedział i chyba tak naprawdę zeszło, zeszło z ciebie, presja zeszła z ciebie.
No, dziękuję bardzo, po pierwsze. Po drugie, no zaczyna ta rdza schodzić po tej długiej mojej przerwie, w której niestety nie, nie walczyłem. No i co, no idziemy do przodu cały czas. Wiadomo, porażki też uczą. uczą. Ostatnio na, na Fenie nie udało się, ale dzisiaj no, byłem innym trochę zawodnikiem niż dwa miesiące temu. Na pewno lżejszym, szybszym, a można powiedzieć, że nawet i silniejszym niż przy tamtej większej wadze.
Niby to samo, a nie to samo, bo jednak K jeden na gołe pięści, a K jeden w rękawicach to jednak są dwie różne dyscypliny. Ty wyczuwasz, że są te faktycznie takie różnice? Arturas Liutika ci po prostu gdzieś postawił taki opór, że czułeś, że to jest coś innego niż to, co do tej pory robiłeś?
To znaczy się, z... może tak, jak wszedłem z nim w wymianę, to, to czułem, że <laughs> ja, ja tą wymianę wygram. No od razu to poczułem i wiedziałem, że za chwilę on usiądzie. Tym bardziej, że nie ma rękawic i no ciężko to ustać przy tej wadze ciężkiej. No co, co było potwierdzeniem ten prawy prosty po jego liczeniu, no i się już nie podniósł, no.
Te siedem kilo, o których wspominałeś tam gdzieś w przelocie, że zrzuciłeś, dało ci taką właśnie tą szybkość, że tak naprawdę to ty czułeś, że trafiasz, a nie on trafia.
Tak, tak, byłem szybszy na nogach, byłem bardziej żywy, można powiedzieć. No czujniejszy, szybszy, lepiej czułem timing i no zaowocowało to.
Między pojedynkiem a w, na Fenie, a teraz y, duża różnica jest w twoim samopoczuciu, w warsztacie, w tym wszystkim, co robisz?
Tak, myślę, że tak, że na, na, na tym Fenie jednak dwa i pół roku było przerwy i no czułem się taki ociążały, troszkę zardzewiały. Nie wiedziałem, jak wyjść dokładnie w walkę, a no teraz minęło dwa miesiące. Wiadomo, że tam była porażka, ale co zmobilizowało mnie do jeszcze większej pracy, cięższej i no dzisiaj było fajnie, no.
Na czym konkretnie y, skupiłeś się w tych przygotowaniach? Na tym mentalu, czy raczej atletyka, fizyka?
Yy, Atletyka, fizyka, mentalnie czuję się, czułem się dobrze. Yy, Wiadomo, że troszkę treningi zmieniliśmy, bo tu można powiedzieć, że to jest bardziej bójka niż walka jednak i wiadomo, że od samego początku trzeba ruszyć, yy, ponieważ jak dasz ruszyć przeciwnikowi, no to no ciężko to wybronić na gardzie te, te, te gołe ręce.
W tej dyspozycji, co dzisiaj, y, gdybyś był w, na gali na Fenie, dużo lepiej by to wyglądało twoim zdaniem?
Myślę, że tak. Myślę, że dużo lepiej by to wyglądało. No ale co tu gdybać, no nie cofajmy się do tyłu, idźmy do przodu.
Mówię tutaj o Łukaszu Szmajdzie, bo rozmawiałem też z nim. Jakiś rewanż czy cokolwiek myślisz o tym, czy dzisiaj jego brat też wygrał tutaj? Nie wiem, czy zauważyłeś. Zauważyłeś na pewno.
Zauważyłem, akurat wyszedłem z szatni, jak walczył, widziałem też zasypał swojego przeciwnika gradem ciosów.
A o rewanżu, no nie wiem, czy myślę. Na razie, jeżeli będzie taka propozycja, no to na pewno to rozważymy, ale tak, żebym sam chciał, czy nalegał na to tak bardzo, to nie wiem, no zobaczymy, no.
Wychodziłeś do utworu hymn Lux Torpedy, wiara, siła, męstwo to nasze zwycięstwo. Ty to pokazałeś. Y, Utwór bardzo ważny, bo, bo napisany dla y, koszykarskiej drużyny na wózkach inwalidzkich. Y, Czy ciebie to w jakikolwiek sposób y, dodatkowo motywuje? Y, Czy przy wyjściu do klatki, zwłaszcza kiedy y, słyszysz tą muzykę i, i ona cię jeszcze bardziej nakręca?
To znaczy się tak, tak jak powiedziałeś, no skoro to jest utwór nagrany dla, można powiedzieć, inwalidów, tak, to skoro oni mogą, oni grają, oni walczą, bo każdy sport to jakaś tam pewnego typu walka, no to jak ja, zdrowy chłopak, mógłbym nie walczyć i to mnie jeszcze bardziej napędza, tym bardziej, że jest to zdrowie i za co bardzo dziękuję, wiadomo komu, Bogu <laughs> i no i to wszystko, no.
W kolejnej walce zobaczymy Cię w kickboxingu czy w walce na gołe pięści?
A tego nie wiem, nie wiem, zobaczymy, gdzie, kto będzie organizował galę, kto się odezwie. Zobaczymy, no ważne jest, żeby walczyć, a gdzie to już jest mm, bez różnicy tak naprawdę. Aby się rozwijać, walczyć, łapać doświadczenie i iść do przodu.
Artur, dziękujemy w takim razie, gratulujemy zwycięstwa. No i co, dobry humor to chyba najważniejsze, widzieć ciebie dobrze uśmiechniętego. Mnóstwo kibiców też twoich przyjechało, to trzeba podkreślić.
Ta, ta, mnóstwo kibiców przyjechało za mną, zawsze dużo kibiców jeździ, za co bardzo im dziękuję e, serdecznie. Dziękuję moim sponsorom, Ankorze, e, Diety od Brokuła za pomoc w przygotowaniach. E, No i co, no kibiców mam wspaniałych, a wiadomo, na, wrócić na ścieżkę wygranych to bardzo cieszy, bardzo. No ostatnie moje trzy walki niestety były porażkami. E, Jedna z Arkadiuszem Wrzoskiem, ale to bardzo dobry zawodnik, wiadomo.
Wiadomo, z kim walczy niedługo.
Wiadomo, z kim walczy, bardzo mu kibicujemy. <laughs> Niech walczy za Polskę i niech pokaże polską siłę. Także Badr Hari niech, niech się, niech ma obawy o tak. No i dziękuję, to wszystko.
Artur Bizewski, dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Dzięki, Artur. Już wyłączam, już, już, już.